Je, jaka kamerzystka.
Godzina która? Po torcie.
Pół do szóstej.
Po torcie.
Dwudziesta trzecia.
Nie, nie zjadłem tortu, na szczęście.
Chcesz?
E, koncepcja była taka, że to miało być serwowane do tortu, no ale sytuacja nas przerosła. E,
Se- sytuacja nas jeszcze przerośnie.
haha, czyli jeszcze się może dużo wydarzyć. E, Piecia już tutaj zasłania e, kamerę, ale dobra. The Monik!
Nie?
The Monik! E, historia jest taka, że e, na lubelskich targach piw rzemieślniczych Dominik, Dominiku, szkoda, że cię nie było, e, mówi: docent, weź to piwo od Kentakiego. Ja mówię, no nie mam niestety plecaka, nie wezmę, a szkoda, by, żebym zgubił. I potem powiedziałem, dobra, zostaw na e, stanowisku Łańcuta, przecież tam e, nic nie zginie. A później się okazało, że niejaki Wichura, Wichura pozdrawiamy, czyli człowiek, który robił e, sto procent pitec na e, jasnych, jasne piwa sto procent pitec, wypił to piwo i co mu się stało?
Skosiło mu buty.
E, Kentaki mówi, wypijecie to piwo, ono nie idzie w głowę, tylko w nogi.
To jest w tej chwili najmocniejsze piwo na tej imprezie. czterdzieści dwa
czterdzieści dwa balingi.
i szesnaście procent alkoholu.
Jak to zrobiłeś?
Uff, to były czary.
E, nie chcesz ujawniać procesu technologicznego?
Wiesz, to na, to na cukru i trochę aspartanianu sodu.
A, Spartanian, dobra.
Lepiej sprawdź, tam coś zostało jeszcze.
Otwieramy i próbujemy. Jestem bardzo ciekawy, czy w nogi mi pójdzie. Ale nie, chyba tego nie wypijemy aż tak dużo. Słuchajcie, najważniejsze jest kwestia, jak ono się leje. Czy ono się leje jak, jak smoła?
Piłem z butelki, nie pamiętam. Polej z góry, zrobi się może piana, nie?
Proszę bardzo.
Oleiście się leje.
Ma trochę.
No nie jest jako, nie jest takie olej, bo ostatnio e, widziałem, jak wheat wine się leje, to było jak kisiel. Tutaj widzę, że nie jest... O! Ocet balsamiczny czuję.
I marakuja.
<laughs> Chyba nie.
Panie, to ma szesnaście procent alkoholu.
Dokładnie tak.
Pij tego.
Nie wolno takich rzeczy.
Feria aromatów.
Melasa, ocet balsamiczny, a, ciemne słody. Gdzie jest alkohol? Ja się pytam, nie czuć w ogóle alkoholu. Kentaki, ile to, ile, ile to piwo ma czasu, że alkohol w ogóle zniknął?
Ujawnij się. To piwo od uwarzenia może ma z czternaście miesięcy.
M- młodziak!
Młodziak. Z tym, że z pół roku w ogóle leżakuje w tych butelkach.
Jestem zaskoczony, że w ogóle nie czuć e, alkoholu. A Kentaki jak zwykle pije zamiast się stuknąć. O, jak, jak ładnie brzmi. Bardzo ładne szkło dostaliśmy od samych kraftów. Dziękujemy. No i to jest ten problem, z którym ma, który mam z takimi piwami. To nie jest piwo. To nie jest piwo, to jest zupełnie inny trunek. Niesamowicie rozgrzewający. E, no czuć alkohol w smaku, ale nie gryzący. Ale cóż to jest w ogóle, jakbyś to określił?
Ale słuchaj, pomyśl sobie, z czterdziestu dwóch balingów zeszło do szesnastu alkoholu, ile tu powinno zostać ciała? Ile powinno zostać cukru? Czujesz jakiś ulepek, jakiś coś?
Nie.
No.
Nie. Spokojnie.
Co się z tym stało? Patrz, Maki wali z gwinta, kurwa. Ja pierdzielę.
Zrób to! Zrób to! O! Nie pociągnął za mocno. Ale dobrze, szacunek.
Nie no, zostawił.
Szacunek dla trunku.
Z gwinta to dopiero smakuje.
Ale
Ale?
jak się weźmie takiego większego łyka, to...
Jak ja bym coś takiego wypiła, to za chwilę bym skończyła.
Cóż, miałem ci dać za dwa lata na czterdzieste drugie urodziny, bo ma czterdzieści dwa ekstraktu, ale stwierdziłem, że może nie dożyję, to przyjechałem dziś.
No, no, słaby żart. Myślałem, że ono ma czterdzieści ekstraktu i mówię, idealnie zrobimy re reckę na czterdzieści, a to się okazuje, że czterdzieści dwa ekstraktu.
Czyli będę musiał zrobić pięćdziesiątkę, nie?
Nie, ja myślę, że to piwo, to piwo jest potencjałem, chociaż trochę smakuje jak takie stare, przeleżakowane portery.
Jak
Nieutlenione. E, piłem ostatnio, e, słuchajcie, e, piłem z chłopakami z warszawskiej Akcji Warzelnej ośmioletniego albo dziesięcioletniego portera e, żywieckiego, komercyjnego.
na pewno się utleniło. <laughs>
I on właśnie tak smakował. Oczywiście nie miał takiej mocy, Ale właśnie taka melasa, yy, ocet balsamiczny, tego typu sytuacje. To nie jest utlenienie.
Tutaj, tutaj też melasa naturalnie została dodana w postaci cukru muskowado, wiesz, więc
A, muskowado, czyli jest po prostu musko... No to ja mówię, że ono jeszcze ma potencjał do fajnego zestarzenia się. Bo w tym momencie to muskowado jest wyczuwalne.
jakbyś nalał z góry, to jeszcze byłaby piana.
Yy, słuchajcie, no...
Ej, a mogę spróbować?
Jasne.
Same krafty.
Weź łyczka. Uwaga, uwaga, słuchamy, co mówi, co mówi Kamil. Bieryj!
No, śliweczka, śliweczka.
Śliwka?
Ale...
Śliwkę czujesz?
Marakuje.
A, marakuja, okej.
No, ale...
Śliwka?
Ale bardzo wędzona, bardzo wędzona.
Jakiś za trzeźwy chyba jest, że takie rzeczy wyczuwa. No dobra, jedziesz. Pierwszy łyk.
O.
<laughs> Te reakcje, te reakcje.
Przechodzi jak e, dobry kieliszek. E, całkiem wytrawnego, e, słodkiego i wędzonego trunku.
Tam nie ma wędzonki.
Nie ma wędzonki, ale ta śliwka wydaje się, jakby była wędzona. To wszystko idzie bardzo gładko. E, tam nie ma gęstości. Drożdże musiały zjeść bardzo dużo.
A wręcz odwrotnie.
Ile rodzajów?
Z czterdziestu dwóch ekstraktu tylko szesnaście alkoholu.
Ale ile rodzajów drożdży?
Przeróżne szczepy.
Pięć, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Trafił.
Na zdrowie.
Ja.
Naprawdę dobre piwo. Bardzo wytrawne. Wydaje się
Podobno nie wstaniesz po nim.
Zasznurowałeś buty?
No.
dwa razy. Ale powiem tak, docenta impreza jest zdradziecka.
To dobrze. A to, to... A to trochę tak, to trochę tak.
Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na polskie minibrowary kropka com.
P L, P L!
P.
Szycha z krzaka P L czy com?
No to.
No i reklamę sobie zrobił, dobra.
Amen.
Amen.